Której but stanie na progu, ta pierwsza wyjdzie za mąż.
Mhm.
To ja będę tutaj stać obok i patrzeć, czy nie oszukuje.
Nie, nie, nie. Też przykładasz. Właśnie.
No! Dawaj, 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 dawaj.
Wszystkie chwyty w miłości są dozwolone.
No, żeby tylko chwycić coś ciekawego.
No, chwycić jak chwycić, ale utrzymać.
No, o ile w ogóle można sięgnąć. Koiska, nie strasz mnie!
Teraz spotkasz tego swojego jedynego.
O ile nie był podpisany, to jakoś go przegapiłam.
No, ty wiesz, jak to będzie. To będzie.
Będzie.
Pierwszy, którego spotkasz i zobaczysz.
A, dobra.
No!
No, ale, ale kogo ty spotkasz w tej firmie o tej godzinie?
Jak?
Okej, dobra, niech będzie. Czekam. Chodź, mój ukochany. No i gdzie on jest, ten mój ciąg? Wiecie co, dziewczyny, te wasze wróżby w ogóle nie działają. W ogóle.
Every day I think of you.
Hello.
Every day I see your face.